Witam was bardzo serdecznie w tym długo oczekiwanym już okresie dla rolnika. Lipiec dziewięćdziesiąty czwarty rok. No i zaczynamy żniwnik, żniwa. Zaczynamy. Kurza już przechodzi po bizonku. No ta. Tutaj tak, co się zmieniło? Wyciągnąłem się ze strychu dwie takie palety, żeby się zboże sypać. Na krepisko też sypać, ale no żeby od razu się sypać do takich zasieków, ja tak powiem. W przyszłości mam plan tutaj tak oddzielić, nie? Wylać taki beton, dechą zabić, nie? I wzdłuż waląć jeszcze jedno. Tak, jest tam na spicherku, a na spicherku to jest coś, nie? No, trochę słomy się jeszcze wala z zeszłego roku. I tak, o, paletka, nie jest. I tak, słuchaj, tu się nic nie zmieniło. Więc ziemniaków też ubywa. Ale, o, zgrabiarka ta, co zapomniałem wam o niej powiedzieć, nie? Tu stoi. Tak. Tutaj na łące już sianko leży sprasowane. Rolnicza spółdzielnia produkcyjna mi je sprasowała, nie? No. Ale ja już potem będę musiał działalność, bo wujek tak się rozwinął, że hej, ma kurde, on świadczy teraz usługi prawie wszystkie. Tu, wszystkie, tu mam taką prowizorkę zrobioną na Gnojowicza, nie? I wozi, pewnie, że wozi, nie? Jeszcze kurde wozi, nie? Na pniak podstawiony i wozi. No i tu jest nowy nabytek Sitma Z dwieście dwadzieścia cztery łamane na jeden. Z podajnikiem, ale podajnik odkręciłem. <laughs> Trzeba się życie trochę utrudnić, nie? No. Na plan taką przykrytę, że nam nie padało. Ale dobra. Tak. Dzisiaj wsiadamy za stery bizonka. I tak. Jedziemy kosić drugi kawałek, bo wczoraj wczoraj dziadek wykosił żytko, które trochę mokre jest i się... I stoi jeszcze rozrzutnik, jest prawie cały rozrzutnik żyta, co jest bardzo fajne, nie? No, dos-, dosusza się, trzeba je potem... To było wyciągnięte tak rano taki przelotny de-, deszczyk popadał jeden. dziesięć minut i trzeba było schować to, nie? No i tak to wygląda. Dobra. Więc no, ja wsiadam za stery. Gaz. A! Bizonek odpalił. Za pierwszym header do góry. Elegancko, nie? Elegancko, powoli, nawroteczka. Góra powoli, bo tam...
Powoli trzeba nawrócić, nie? No, dziadek zaprowadził mi już trzydziestkę na pole. No, kogut trzeba włączyć, bo się jedzie sprzętem takim, wiecie jakim, nie? No. Trzymać na babkę na razie. No, powoli trzeba zjeżdżać i powoli kręcimy tę gospodarkę. Jest prasa kupiona, więc fajnie. Powoli to brama to tak na styk zrobiona, nie? O, kombajn jest. Światełka zaświecimy, kierunek wybijemy i wszystko działa, nie? Rower stoi przed... Jadź, bo ja wjadę, to co pocykać. Tam jeszcze taką łąkę pod górką trzeba zgrabić i spraszować i zwieść to sianko, ułożyć na poddasze w oborze i niech się leży. No. Ja wiozę równo ze sąsiadem, to na, na wprost przekłód. Dobra, wolno. Jedziemy. Powoli odwijamy, odwijamy, od... O! Zawadziło się, dobra. Trójka na przyspieszaczu i poszło. Jedziemy. O, sąsiad tu zatorka ma, tu się buduje. O. Siema. Dobra, skręcamy tu w dróżkę. O. O, i elegancko widzicie, idzie. Tam pod młynem już trzydziestka stoi. Tu powoli tu dziury, o, tu łąka wuja. Też po, powyrywana na wszystkie możliwe strony, tutaj nie wiem, co się dzieje. Kurwa, jakiś czep. Drogę ps, ps, skrócił. No. I moje, moja słoma leży. Jest ten tu sąsiada jęczmień też, kurwa jest. Moja słoma. I z tego poletka całego, nie? Wyszło właśnie, yy, wyszło co? Yy, wyszedł prawie cały rozrzutnik z żyta. Nie jest źle, będzie na pasach. Miejmy taką nadzieję. I trzydziestka stoi z przyczepką i zaraz wjazd w pszenżyto będzie robione. Więc... Dobra, więc pyk. Powstać. Kogut włączyć, nie? I można kosić. O, pod młynem też się pszenica jara się secynuje, o. Elegancko.
Elegancko, ale w trzydziestkę nie, nie wywaląc. Pszenżyto eleganckie. Ładnie posiane. A, słoma się sypie, to słoma leci, to elegancko. To na górce się kosi i ładnie wszystko obkosi, nie? No, takie tereny górzyste mamy. W tym roku to tej słomy być trochę. Nie wiadomo, czy wszystko będę prasował. No na pewno trzeba będzie wszystko trochę uwijał z tej słomy. Żeby było, nie? No. Ale czy wszystko wykoszę, to nie wiem. Znaczy, czy wszystko sprasuję, o, może tak. Bo czy wszystko sprasuję, to może być ciężko trochę z tym, nie? No. Ciężko może być trochę z tym, żeby to wszystko razem tam zrobić. No ładnie leci. Się daleko wszystko, ale elegancko idzie. Ziomek. Kosimy pszenżytko. No i to pszenżyto ładnie się podkosi. Już dwa kawałki będą skoszone. Łącznie tu jest hektar, a tam jest prawie sześćdziesiąt arów, no dziewięćdziesiąt, no to wiadomo. Wiem, że to trochę na te takie klinki i tak dalej, to tam sześćdziesiąt ornego, można powiedzieć, trzydzieści to z tego. No to hektar trzydzieści będzie już z głowy, no to zostanie piętnaście hektarów. Ten, no to hektarów, no to piętnaście hektarów, hektar się w kości to jest czternaście, trzydzieści, czternaście, czternaście prawie hektarów jest tego. Tylko się ciężko będzie, ale się da radę. Co roku daje się radę, to jest najważniejsze. A ten doły, kurwa, podkręcona, to łączy w ogóle masakra. Dzierżawy wziął, nie? No. Ale tam wygląda ładnie idzie. Ładnie, jak dojdziemy do końca, to zobaczymy, co z tego będzie, nie? No. Jak zajazd to jest luksus. Elegancki. Kosteczki się, się no tak. Trzeba będzie tam miejsca zrobić, no będzie tego trochę, żeby to wszystko ładnie poogarniać, to ja cię kręcę, ile będzie roboty, żeby to fajnie tak. O, tu młyn. Taki. Ładny. Klimacik. Elegancko, dobra, stoi.
Podkręcimy trochę wiatr. No, w sumie nie jest źle. Ta słoma też nie jest zła. Dobra. W zbiorniku to zawsze jest. A, kurwa. Paski, zobaczcie, trzy paski wszystkie kręcą. Kręcą się, dobra. Łe, to nie wskoczę, ty. Ja sam zobaczę, wskoczyłem. W silniku. To nigdzie nic nie pierdolę, za miejsca taką sprawę zamknąłem. Nie, nie jebłem, nic tam cały stres, cała rura. O, no, wytrząsała, jakby nogi nie włożyć, bo nogi ubiorę. Dobra, tam wytrząsała, to jest elegancko. Delikatnie. Nic się nie boli. Sprawdzimy teraz tutaj, z tej strony. Kurde, z tego boku mówię. Paski się kręcą, no dobrze. Dobra. Gdzie to jest to? A jest pas. Jest co? Dobra. Rura, jedziemy. Nie, nie będziemy chyba sypali. Trzeba sypać. Dobra, jedziemy dalej. Do tyłu. Stój! Salonu. Salon. I tak to wygląda. Tu żyto łyka już już dochodzi, ale jeszcze, jeszcze nie kosi. Jeszcze się nie, nie, jeszcze nie zaczął się. Że na to pierwszy zaczął będzie zacząć. No ja elegancko, powiem. Kombajn jak się to już zaczął, to się pasuje, nie? Poplony się posieje elegancko i będzie. Trochę poplonów posiadał, nie? No, już. Sucho jest w miarę, bo nie padało. Maj, czerwiec. Spaliła na panewce. Susza, susza zrobiła i to nie jest. To też zboże to nie jest nie za wydajne, nie? W tym roku. Za wydajnego zboża to w tym roku nie będzie. No na piaskach to owce to wątpię, owce coś w ogóle będzie z, z tych owców, nie? To ja tam na owca to jakoś tego, nie? Plon z owsa to mnie tam nawet ten. Nawet na jego nie będę walki skoro, nie? No ale no słuchaj, no i pszenica to też, też popalona. No. Susza, no upały takie, że będzie wytrzymają. Dobra. Ale teraz będzie bignąć chyba pod traktor. Rurę otworzyć i sypnąć zbiornik, nie? No to nie jest.
Już paliwo na panewce szumi. Nie ma się dziwić. No ale mogło być lepiej, nie? No, musi starczyć. To gospodarstwo, no musi, musi, musi po prostu, kurde. Coś być, no bo tu na piaskach to w ogóle to wypali też może. Tam w lesie, za skupem, tam na ten jęczmień, tam będzie wypalony. Kurwa. Się weźmie tą małą przyczepkę jednoosiową i się na to zmieści. Ja się na to tam nie uczę, coś z tego będzie w ogóle, nie, to jest katorga. Normalnie katorga. No, dojedziemy, czekaj, otworzę, rozłożę rurę. Dobra. Dojedziemy jeszcze do końca, dojedziemy do końca, to dobrze. Miejmy nadzieję, że dojedziemy. O, to się będzie tylko ukoszona tego zboża, nie? Dobra. Prawie zbiornik był ukoszony, nie było źle. Brr, stój. Szalona. A, sprawdzimy od razu te. Posprawdzamy, co posprawdzamy? Paski się nie, nie ponagrzewały, silnik. Raczej mam, bo jak w tamtym roku się targaniec urwał, to... Kurwa. Dobra, napinas tam chodzi, chodzi. To dobrze, zamykam. Nawet cząszaca nie będę patrzył, nie? Tutaj sprawdzimy jeszcze. Ino, na Inowrocławski dobrze jest. Dobra, pyk. O ty kurwa, co ty? Nie otworzysz się? Pyk. Ja jeszcze łapałem. Ta rura to też będzie wkurwiona w tym kombajnie. Powinno być jak w, jak w rekordzie. O! <clears throat> Zaskoczyło. Jak w rekordzie powinno być. Dup. To powinno być jak w rekordzie, nie? A nie, że ja się kurde smagał. Tam spieprzamy, nie? Dobra, spiąłem pierwszy zbiornik. Wyjdę, zrobię zdjęcie, nie? O. Elegancko. Spiąłem pierwszy zbiornik, łopaty nie wziąłem. Ładnie do trzydziestki. Podniosłem. Łopatkę wziąłem. Brrr, stój, szalono. Szalony kombajn, stój. Powoli, jeszcze tu podniesiesz tej kurwa, bez tych hamulców. Kurwa, hej, nie, powoli. Patrz, to będzie pełna przyczepa prawie, jak nic. Jak nic. Już, już będzie pełna. Kurwa, pasta. Jednym zbiornikiem obrodziło i pełna przyczepa jest kopiasta. Ale obrodziło. E, e. Obrodziło w tym roku, obrodziło.
Obrodziło w tym roku, obrodziło. Dobra, nie będziemy składali te rury. To sobie czemu tu zostało do przejechania, nie? Dobra. Chodź da. Ładnie obrodziło sobie, a może tak się obrodziło, to zbiornik powiedział na kosił, to tak nieźle, ty. Co nieźle z tego, z tego pola, nie? Zbiornik, kurde. Ten, ale jednak obrodziło wam powiem. Jed, jednak obrodziło jednak, no. Widzicie? Jed, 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 jednak kurwa potrafi obrodzić. Jak się ponarzeka, nie? To jednak, jednak obrodzi czasami obrodzi, no. No ale to nie ma co, bo to trzeba drugą przyczepę kupić, bo to tak rozrzutnik co roku przestawiać, odkręcać ten adapter, to nie widzi się, ty. Odkręcaj ten adapter, zakładaj tą burtę. Nie widzi się tego. Ej! Kurde. Będziemy włączył. Dokończ mnie to, nie? No. Też w planach mam trochę bizona odrestaurować, sieczkarnię mu założyć. No, może kabinę kiedyś jakąś kupić, jakby gdzieś było, nie w okazyjnym stanie. No na razie to sieczkarnia, o sieczkarni myślę cały czas, nie? No. O sieczkarni myślę. I elegancko dymi, nie? Elegancko. Diesel musi dymić, nie? Czy musi? No nie musi, no. Dobra. Brrr, szalona, stój. A, brawo ja, kurwa. Jeszcze dobrze się zboże nie wypierdoliło. Bym miał, kurwa. Ja pierdolę. Idziemy sprawdzić, czy ten. Jak na taki rok, to wypaliło cały maj, czerwiec. Co wypaliło, to nie jest źle, nie? No. Dobra, dup. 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 Czy posprawdzę, nie wiadomo jak to jest, nie? Ile to jest? E, to tyle, to tam świnią se wsypię na tackę, nie? Dobra. Odjazd, powolny. Tej góry to żeby się na, na luza nie puścić, bo się w kukurydzy wyląduje. No, wiecie jak leci? Na luza jak idzie? O kurwa, skrzynia zgrzytnęła. O kurwa.
O, jedziemy. Dobra. Kierunek, pyk, pyk. Weź, stój. Wolno tam jedzie. Nie widać, kurwa, trzeba na kierownicy położyć. Dobrze, wolne. Rura. Ten stoi no, na tym przystanku i kurwa wykukuje. Elegancki powrót do domu. Dobra, powoli, ty. Kierunek spuścić na dół. Kluczyk. Prąd i jeszcze po przyczep, przyczepę jeszcze trzeba sprowadzić, bo jeszcze kurwa ktoś ukradnie tą przyczepę, nie? Z tym zbożem. No, znam takich ludzi, wam powiem. Kradną przyczepę, kurwa. A jak nie przyczepę, to te kable utną mnie i tyle. Albo traktor, kurwa, całą przyczepę popchną z górki, odpalą i pojadą. Trzeba iść po ten traktor, tu nie ma żartów. Nie, no, dobra. Pyk, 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 lewo, prawo. Komar. Dobry. Tą górkę, to kurwa, to, to ciężko będzie nawrócić. A tam wszędzie to wykoszone. Wykoszone i już w wolnym czasie można słomę prasować. W wolnym czasie już wozić w wolnym czasie i kosić. I będzie, nie? No to te snopki też ładnie poprasowane, nie? Elegancko. Młodzieżowo. Dajmy kukurydza, nie ma jeszcze kolby, to mi się kurde kukurydzkie zjadł. Jęczmień sąsiada, dobra. Pyk, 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 pyk. No, dobra, odpaliło. A trzydziestka ma to do siebie, że ona czasami lubi, lubi nie odpalić. Ale ma też to, że hamulcy nie ma i to w sumie trochę wada jest. Ja też jestem przeciągiem, nie wiem, dosta dobry wiatr. Trzeba to rozładować. Pasa. Ja idę na luza, ja ją przyczepa pcha.
To jest wita, to jest potęga, nie? Ładna, kurwa, przyczepa i prawie tam te resztki tego pszenżyta. Ładna przyczepa się uformowała. Żeby nie wykryli tej dalej, będę miał... Łe! Łe! Łe. Miotło. Jak szatan. Wali. Na potęgę, nie? Dobra. A światełka. Odpalim. Kieruneczek pierdolniemy. Wodrchamy. Trzydziestkę się zwozi zboże. I sześćdziesiątką też się zwozi, nie? Tak już trzydziestka, tak, bo mnie nie było, byłem za tą prasę, ja przywieź. I dziadek zaprzygnął tą trzydziestkę do, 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 do przyczepy, nie? Przyczepa nie, ale tam, tam na tej, tam są takie stare maszyny, takie graty, kopaczka elewatorowa, radełka, takie już pięciote, pięciorzędowe, to, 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 nie wiem ile są, nie? Bo prasa dwa tysiące dałem za prasę. Bo oni to sprzedają po trzech, oni na patrz milion, no i żeby to ino znikło z placu, nie? A jak nie zniknie, no to co? Złom i na złomowisku. Dobra. Kogut już musi. Kury i kogut musi już wydżubać to, co się zostało na headerze. Tak jest, dobra. Wjedziemy tutaj. Albo i nie wjedziemy. Zobaczymy. A, wjedziemy, dobra. Brrr, szalona. Stój. Psz. W każdym razie przyczepa nie ma mokry, bo pod dachem jest. Ja idę coś zjeść i trzeba jeszcze brać za rozładunek tego zboża. Jeszcze siano może podgrabić, nie? No. Więc co? Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!